W Psalmie sto osiemnaście, werset dwadzieścia cztery, czytamy: Oto jest dzień, który Pan uczynił, radujmy się i weselmy się w nim. Ta prosta prawda przypomina nam, jak cenny jest każdy nowy dzień, darowany nam przez Boga. Dzisiaj będziemy modlić się, wyrażając naszą wdzięczność za ten dar, za nowe możliwości, które przed nami stoją i za Jego miłość, która nas prowadzi. Niech ta modlitwa pomoże nam docenić każdy moment i odnaleźć radość w codziennych błogosławieństwach. Panie, dziękujemy Ci za ten nowy dzień, który nam dałeś. Każdego ranka budzimy się dzięki Twojej łasce, a nasze serca są pełne wdzięczności za dar życia. Niech nasze oczy będą otwarte na piękno, które stworzyłeś wokół nas, i niech nasze dusze radują się z każdego promienia słońca. Jezu, dziękujemy Ci za nowe szanse, które przynosi ten dzień. Choć nie znamy wszystkich wyzwań, które przed nami stoją, jesteśmy wdzięczni, że możemy je przeżywać pod Twoją opieką. Ucz nas dostrzegać w każdej chwili Twoją obecność i Twoją dobroć, która nas nieustannie otacza. Dziękujemy Ci, Panie, za ludzi, których stawiasz na naszej drodze. Za rodziny, przyjaciół i bliskich, którzy są dla nas wsparciem i radością. Niech nasza wdzięczność za nich będzie wyrażana nie tylko w słowach, ale i w czynach, które odzwierciedlają Twoją miłość. Panie, wdzięczni jesteśmy za zdrowie i siły, które nam dajesz. Za każdy oddech, każdy krok, za wszystkie chwile, które możemy spędzać w zdrowiu. Nawet w chwilach słabości jesteśmy wdzięczni za to, że możemy zwracać się do Ciebie po siłę i uzdrowienie. Dziękujemy Ci, Jezu, za pokój, który wlewasz do naszych serc. W świecie pełnym niepewności, Twój pokój jest jak oaza dla naszych dusz. Niech nasze serca będą zawsze otwarte na Twoją miłość, która uspokaja i daje nadzieję na lepsze jutro. Panie, doceniamy każdy mały cud, który przynosi nowy dzień. Szum wiatru, śpiew ptaków, uśmiech nieznajomego to wszystko przypomina nam, jak wspaniałe jest Twoje stworzenie. Pomóż nam dostrzegać te cuda i dziękować za nie w każdej chwili. Jezu, dziękujemy Ci za Twoje miłosierdzie, które odnawia się każdego poranka. Nawet kiedy popełniamy błędy, Ty nigdy nas nie opuszczasz. Twoja miłość jest jak światło, które rozjaśnia nasze najciemniejsze dni i za to jesteśmy Ci wdzięczni.
Panie, wdzięczni jesteśmy za możliwość przebaczania i zaczynania od nowa. Każdy dzień to szansa, by być lepszymi, by kochać mocniej i służyć innym z czystym sercem. Dziękujemy Ci za tę łaskę i prosimy, abyś pomagał nam z niej mądrze korzystać. Dziękujemy Ci, Jezu, za wszelkie dobro, które nas spotyka, nawet w najprostszych formach. Za smak chleba, za ciepło porannej kawy, za rozmowy, które niosą pocieszenie. Niech nasze serca zawsze będą pełne wdzięczności za te codzienne błogosławieństwa. Panie, dziękujemy za siłę, która nas podnosi, gdy jesteśmy zmęczeni i zniechęceni. Za Twoje słowa, które dodają nam otuchy i za Twoją rękę, która nas podtrzymuje, kiedy czujemy się słabi. Jesteśmy wdzięczni za każde wsparcie, które nam dajesz. Jezu, jesteśmy wdzięczni za nowe możliwości, które otwierasz przed nami. Niech nasza wdzięczność przejawia się w odwadze, by podejmować wyzwania i w mądrości, by dostrzegać to, co naprawdę ważne. Prowadź nas, Panie, drogą, która prowadzi do Ciebie. Panie, dziękujemy Ci za każdy uśmiech, każde dobre słowo i każdy gest dobroci, które spotykamy na swojej drodze. Te drobne chwile przypominają nam, że Twoja miłość jest obecna wśród nas, nawet w najmniejszych rzeczach. Dziękujemy Ci, Jezu, za ciszę poranka, za chwile, w których możemy zatrzymać się i po prostu być w Twojej obecności. Te chwile są jak balsam dla naszych dusz, dając nam siłę i wiarę na cały dzień. Niech zawsze znajdziemy czas na bycie blisko Ciebie. Panie, wdzięczni jesteśmy za dary, które nam dajesz, za talenty i umiejętności, które możemy wykorzystywać dla dobra innych. Niech nasze działania będą wyrazem wdzięczności za to, co od Ciebie otrzymujemy i niech przynoszą radość innym. Jezu, dziękujemy za nadzieję, która rodzi się z każdym nowym dniem. Nawet gdy czasem wydaje się, że nasze drogi są trudne, Ty jesteś przy nas, dając nam siłę, by wierzyć w lepsze jutro. Dziękujemy za tę nadzieję, która ożywia nasze serca. Panie, dziękujemy Ci za Twoją obecność w każdym momencie naszego życia. Jesteśmy wdzięczni, że nigdy nas nie opuszczasz, niezależnie od tego, gdzie się znajdujemy i co przeżywamy. Twoja miłość jest dla nas schronieniem i źródłem radości. Dziękujemy Ci, Jezu, za bliskość, którą możemy odczuwać w modlitwie. Kiedy zwracamy się do Ciebie, czujemy, że nasze serca są blisko Twojego serca.
Jesteśmy wdzięczni za ten dar, który daje nam siłę na każdy dzień. Panie, niech nasza wdzięczność za ten nowy dzień będzie wyrażana w miłości do innych. Niech nasze życie stanie się świadectwem Twojej dobroci, a nasze serca niech zawsze biją wdzięcznością za wszystko, co nam dajesz. Jezu, dziękujemy za to, że jesteś z nami w każdej chwili, w radościach i smutkach. Twoja obecność sprawia, że każdy dzień ma sens, a nasze serca są pełne wdzięczności za Twoją nieustającą opiekę. Amen. Niech wdzięczność za każdy nowy dzień towarzyszy Wam zawsze, a pokój Jezusa wypełnia wasze serca. Jeśli ta modlitwa była dla Ciebie błogosławieństwem, zachęcam do subskrybowania naszego kanału i kontynuowania modlitwy. Mamy na ekranie dwie inne modlitwy, wybierz jedną z nich, aby dalej dziękować za dobroć i miłość, które otrzymujemy każdego dnia. Niech Bóg błogosławi każdego z Was.